Cześć, witam w swoim kanale. Czy zabezpieczać czosnek przed mrozami? Dzisiaj chodziłem tak po warzywniku i postanowiłem sprawdzić, czy mój czosnek już wychodzi z ziemi. Z racji, że są dość duże przymrozki, jest dość mocny wiatr, więc to odczucie zimna jest jeszcze większe. Postanowiłem sprawdzić, czy czosnek wychodzi. I tak, spójrzcie, tutaj nic nie widać, ale tu się jeden pokazuje. W kolejnym rządku mamy też jeden. I czy w taki mróz, jaki mamy teraz, należy zabezpieczać czosnek dodatkowo, czy on sobie poradzi? <clears throat> Oczywiście, jeżeli przymrozki byłyby mocniejsze, byłyby niższe temperatury, to taki oto czosnek należy zabezpieczyć i to koniecznie. Można to zrobić przez nałożenie agrowłókniny, przysypanie liśćmi i wtedy mamy sprawę załatwioną. Ale przy takich przymrozkach jak teraz nie ma konieczności zabezpieczania czosnku, bo spójrzcie. W nocy jest około minus 7-10 stopni przymrozku, a jednak ten czosnek jest ładny, zieloniutki, nic się z nim nie dzieje. Gdyby takie temperatury były w dzień, a w nocy byłyby niższe, wtedy już obowiązkowo należy zabezpieczyć czosnek, żeby nam po prostu te szczypiory, które wyrastają, nie pomarzły, ponieważ te pierwsze są dość ważne. One zaczynają przeprowadzać jako pierwsze procesy fotosyntezy, zasilają, łapią słońce, są dla czosnku bardzo potrzebne. Natomiast w takim przypadku jak teraz, że w nocy mamy minus 7, minus 10 z wiatrem i szczypior jest nadal ładny, nic się z nim nie dzieje, nie ma takiej potrzeby. Na razie nie musimy się martwić jakoś bardzo. Trzeba oczywiście monitorować sytuację, czy się nic nie pogorszy, ale na tą chwilę nie musimy nic ingerować. Gdybyście mieli podobny problem z cebulami, bo jeżeli macie zimową cebulę, też może taki problem wystąpić. Też postępujcie tak samo, obserwujcie szczypior, czy się z nim nic nie dzieje. Wiadomo, jeżeli będą oznaki przymrożenia lub gdy będą prognozy zapowiadały duży przymrozek, no to wtedy już trzeba zabezpieczyć dla bezpieczeństwa asekuracyjnie, ale na tą chwilę, jeżeli w takich temperaturach sobie daje radę, nic mu się złego nie dzieje, nic mu się złego nie stanie. Pomimo tego, że czosnek był sadzony dość głęboko, bo ja go sadziłem gdzieś na 7 cm głębokości, pomimo tego, że sadziłem go późno, bo sadziłem go w koniec listopada, początek grudnia, gdzieś w tym terminie, to spójrzcie, niektóre po prostu schodzą. No jest to spowodowane tym, że grudzień, styczeń był bardzo ciepłym miesiącem. Praktycznie nie było przymrozków wtedy, więc były dobre warunki do wzrostu. I te czosnki, cebule mogły po prostu wykiełkować. <clears throat> Jeżeli byłaby temperatura taka jak co roku, że w grudniu już mamy pierwsze przymrozki, styczeń już jest w minusie cały luty do marca, nie byłoby tego problemu. No ale tak jak widzicie, zima jest jaka jest i z tym nic nie poradzimy. Tak więc na tą chwilę nie ma się co przejmować. Trzeba obserwować tylko prognozy pogody, trzeba obserwować rośliny i wtedy ewentualnie podjąć interwencję. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania i oglądania innych filmów oczywiście. Na razie, cześć.